Czas nie zaczeka, nie zawróci, czas jest jak rzeka. Płynie, zabiera ludzi. Czasu, czasu nigdy nie kupisz. Nie miej żalu do nikogo, los w swe ręce w końcu weź. Czyny wiele zmienić mogą, gdy tylko chcesz. Czas nie zaczeka.
Jest dzisiaj z nami w studio Monika Gawrońska. Witaj serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Powiedz, Moniko, co u Ciebie nowego słychać? Z tego co wiem, w ostatnim czasie wydałaś najnowszy singiel Czas wraz ze swoim zespołem. Czy mogłabyś naszym widzom w pierwszej kolejności opowiedzieć, jaki to jest zespół, BroCat, a w drugiej kolejności o czym jest dany teledysk?
Faktycznie, tak jak wspomniałeś, nasz ostatni singiel nazywa się Czas. Odnośnie samego singla mogę powiedzieć tyle, że opowiada o mijającym czasie, o tym, że warto chwytać każdą chwilę, no i żebyśmy nie tracili tego czasu. Natomiast sam teledysk powstał przy współpracy warszawskiej grupy Mind Productions. Pozdrawiam tu chłopaków serdecznie, naprawdę świetna praca, współpraca była. To był bardziej wizerunkowy teledysk, jako pierwszy można powiedzieć, nie opowiadający żadnej historii. Natomiast zależało nam, żeby właśnie nas pokazać w różnych kadrach, w dobrym świetle. No chyba na tym to miało polegać. Nasz zespół pochodzi z Krakowa, wszyscy członkowie pochodzą z Krakowa lub okolic, także nie mamy <laughs> problemu, jeżeli chodzi o spotykanie się na próbach. Staramy się ćwiczyć regularnie i spotykać się zawsze raz w tygodniu i szlifować ten materiał. No, wydaje mi się, że jesteśmy pozytywnymi ludźmi chcącymi tworzyć muzykę i dzielić się z nią z publicznością. <laughs> Ja byłam pomysłodawczynią tego zespołu. Zależało mi na tym, aby móc współpracować z ludźmi, którzy mają podobne podejście muzyczne do mnie, mają ten sam cel. Więc no tak też się stało, powstał BroCat.
Jeżeli chodzi o samą genezę powstania zespołu, jakie było pierwotne założenie? W jakim stylu będziecie wykonywać utwory? Kto będzie pisać teksty, kto będzie pisać muzykę?
Ja jako wokalistka chciałam śpiewać, tworzyć muzykę i na tym mi najbardziej zależało. Osobiście piszę teksty, też współtworzę muzykę, natomiast chciałam mieć też osobę w zespole, która będzie komponować, z którą nawiążę jakby bliski <laughs> kontakt twórczy i na tym mi najbardziej zależało. Natomiast teraz wszyscy członkowie jakby angażują się w ten projekt, więc też się bardzo cieszę. Fajne chłopaki, dobrze nam się pracuje, no i działamy dalej.
A kto wymyślił samą nazwę BroCat? Do czego ona nawiązuje, nazwa?
BroCat, nazwa. Zastanawialiśmy się długo, jak ma się nazywać nasz zespół. BroCat powstał właśnie na samym początku, kiedy był zakładany ten zespół. Chcieliśmy, aby odwzorowywał charakter nasz, mój też poniekąd, naszej też muzyki, czyli BroCat można podzielić na dwie części, na bro i cat, czyli brotherhood z angielskiego braterstwo, cat, cat, prawda? Czyli braterstwo, można powiedzieć, kotów, a brokat z polskiego no to coś błyszczącego, świecącego, coś, co się rzuca w oczy, więc myślę, że się udało.
Przez ostatnie 3 lata, tak jak można łatwo zauważyć na waszych stronach i chociażby na waszym oficjalnym kanale na YouTube, że co roku wydajecie kolejny singiel. Czy planujecie wydać kolejny, to znaczy nie kolejny, wasz najnowszy debiutancki krążek?
Tak, oczywiście. Już mamy skompletowany materiał na całą płytę. Może brakuje z 3 utworów. No tych piosenek jest troszeczkę, też cały czas zastanawiamy się, co ma wejść na tą płytę, a co niekoniecznie. Także myślę, że w niedługim czasie pojawi się krążek i do tego też dążymy oczywiście.
Mówiąc w dalszym ciągu o singlu Czas, on powstał w wyjątkowo ciężkim okresie, w okresie pandemii. Ile czasu pracowaliście nad danym utworem?
Paweł, nasz najnowszy gitarzysta, dołączył do zespołu jakiś czas temu i akurat z nim stworzyliśmy ten utwór. Utwór powstał gdzieś 3 miesiące temu. Praca została zakończona 2 miesiące temu, więc premiera nastąpiła też <laughs> miesiąc temu.
Patrząc na statystyki najnowszego singla, już macie ponad 150 tysięcy odtworzeń, natomiast wasze wcześniejsze teledyski miały nawet i po pół miliona. Skąd właśnie u was bierze się ta popularność? Czy z racji tego, że jednak wkładacie serce, dużo czasu na tą promocję waszych utworów muzycznych, czy skąd to wynika?
Sama nie wiem, mam nadzieję, że to wynika z tego, że jednak mamy tych fanów, zaczynamy, można powiedzieć, ich mieć coraz więcej. Nasza muzyka dociera do szerszej rzeszy publiczności, także jest nam bardzo miło i cieszymy się bardzo i dziękujemy.
A czym nas jeszcze jako widzów, jako fanów zaskoczycie w tym roku? Czy w tym roku pracujecie już nad powstaniem kolejnego utworu, czy jednak skupiacie się już na wydaniu samej płyty? I kiedy mniej więcej przewidujecie, że już będzie krążek ukończony, nagrany, opracowany?
Teraz jest dość intensywny, można powiedzieć, dla nas okres, ponieważ skupiamy się na promocji tego naszego najnowszego singla, więc są wywiady, tak jak dzisiaj, i również też skupiamy się nad tą najnowszą naszą płytą. I cały czas utwory powstają, tak jak mówiłam, jeszcze szlifujemy je do końca, żeby były już ukończone, żebyśmy mieli pewność, że nie trzeba już do danej piosenki wracać. I też przygotowujemy się do koncertów, tak, więc
No właśnie, wyprzedziłaś moje kolejne tutaj pytanie, a kiedy możemy spodziewać się waszych występów? A kiedy jest najbliższy wasz koncert? Czy w tym roku jeszcze wystąpicie, czy już dopiero w przyszłym roku?
w tym roku na razie nie mamy jeszcze terminów, bo skupialiśmy się cały czas tak naprawdę na tym naszym singlu, aby go wypromować. Koncerty, myślę, zaczną się od początku przyszłego roku. Pierwszy koncert będzie miał miejsce w Krakowie. Myślę, że pod koniec, chyba on jest marca, jeszcze nie mam dokładnego terminu podanego, ale na przełomie marca i kwietnia na pewno się odbędzie w Centrum Kongresowym w Krakowie. Jeżeli będzie to otwarta impreza, no to oczywiście będziemy <laughs> wszystkich bardzo serdecznie na niego zapraszać. No i myślę, że będziemy informować na bieżąco, co tam się u nas dzieje i gdzie możemy wystąpić i tyle. <laughs>
Powiedz, czy obawiasz się, ponieważ już wszędzie w mediach, wszędzie w dziennikach mówią, że od 1 grudnia może dojść do ograniczenia tychże eventów, a co za tym idzie również i koncertów, a tym samym może być, że będzie powtórka sytuacji sprzed roku, że jednak artyści nie będą mogli przez na przykład najbliższe pół roku występować, jeżeli ilość tych zachorowań zwiększy się. Co ty o tym sądzisz?
No nie mamy na to niestety wpływu żadnego. Musimy dostosować się do sytuacji. My jako zespół i tak będziemy tworzyć, działać na tyle, ile możemy. Natomiast no nie przeskoczymy pewnych rzeczy i niestety sytuacja jest trudna. Natomiast też wydaje mi się, że trzeba pozytywnie myśleć i nie poddawać się przede wszystkim. Jeżeli coś mamy w sercu, a mamy muzykę w sercu, no to jest jakby automatyczne, że ją chcemy tworzyć i jakby to się nie zakończy, tak? Bo kochamy to, co robimy i chcemy dzielić się tą muzyką. A są przecież media społecznościowe, jest dużo miejsc, gdzie można pokazywać, promować naszą muzykę.
Tak jak na przykład nasza dzisiejsza rozmowa, prawda? Również to jest internetowa telewizja, więc też media społecznościowe tutaj działają. Także myślę, że droga się nam nie zamyka, a do sytuacji i w Polsce, i na świecie niestety trzeba się dostosować i oczywiście przestrzegać tych obostrzeń i tej całej sytuacji.
A powiedz, skąd w ogóle u ciebie powstało zamiłowanie do muzyki? Od kiedy właśnie zajmujesz się muzyką, śpiewem, wokalem?
No nie będę tutaj oryginalna, jak <laughs> pewnie większość osób wypowiadających się na ten temat. Od dzieciństwa tak naprawdę wszystko się zaczęło, tylko na początku był taniec. Wchodziłam na zajęcia z tańca, później szkoliłam się w tym kierunku. Nigdy zawodowo nie tańczyłam, ale zawsze gdzieś tam też to było bliskie mojemu sercu. I nigdy nie sądziłam, że w ogóle będę śpiewać. I zaczęłam sobie po prostu nagrywać covery na samym początku i jakieś tam reklamy radiowe i wyszło na to, że coś tam mam w sobie, może nie wiem, w tym głosie i tak się moja droga zaczęła.
A sama na co dzień czym inspirujesz się lub kim inspirujesz się? Skąd czerpiesz inspirację przy tworzeniu kolejnych utworów?
Inspiracji jest naprawdę wiele. Mogłabym tutaj godzinami opowiadać o moich inspiracjach. Na pewno największą moją inspiracją muzyczną był Michael Jackson, jest do tej pory. Freddie Mercury, Aerosmith również, Tina Turner. No, uwielbiam wielu artystów, natomiast staram się jakby skupiać na muzyce jako dźwiękach i dostosować do moich możliwości wokalnych też i do siebie. Staram się jakby nie czerpać za dużo z innych, choć to jest jakby niemożliwe <laughs> na dzień dzisiejszy. Natomiast no, staram się być sobą i szukać nowych rozwiązań w muzyce. O.
Już sekundę, bo jeszcze chciałem ciebie o coś zapytać. Dobra, już, to i tak będzie cięte. A jakbyś miała porównać swoją twórczość artystyczną do któregoś z dotychczasowych artystów, to twój śpiew, twoja muzyka jest do kogo najbardziej taka nie tyle co podobna, tylko zbliżona?
<laughs> Nie wiem. <laughs> Naprawdę. Trudne pytanie dla mnie, bo nawet nie jestem w stanie siebie ocenić. Myślę, że może to zrobić osoba, która patrzy z boku czy słucha i wtedy coś tam mu się może skojarzyć z kimś. Natomiast siebie ciężko oceniać i myślę, że nie porównywałabym się specjalnie do nikogo.
A na co dzień jak współpracujesz wraz z zespołem BroCat, to powiedz w tym przypadku, jeżeli tworzycie kolejne tutaj kawałki, przygotowujecie występy, To w zasadzie kto tutaj dominuje, kto tutaj wychodzi z tymi propozycjami, czy ewentualnie uwagi tutaj kolegów, na przykład ty bierzesz pod uwagę, a na przykład uwagi twoje, czy koledzy biorą pod uwagę w trakcie przygotowań?
Oczywiście dominuję ja. Nie no, <laughs> żartuję. Wychodzę z takiego założenia, że jeżeli ma być zespół, to muszą wszyscy w miarę porówno i ile mają na to oczywiście czasu, chęci i tak dalej, pracować na ten zespół i staramy się, żeby wszyscy na to pracowali i byli w tym projekcie. No może ja najbardziej mam decydującą rękę z tego względu, że ja jestem jakby założycielem tego zespołu i byłam jako pierwsza w tym zespole, ale to tylko tyle. Natomiast bardzo liczę się ze zdaniem mądrych i twórczych ludzi, a na takich też trafiłam, udało mi się. Także no myślę, że wszyscy w tym biorą udział i wszyscy się starają, aby ten zespół się rozwijał.
A pomijając twoją działalność artystyczną, czym zajmujesz się na co dzień? Jaka jesteś sama z siebie, poza śpiewem?
Ja tylko śpiewam. <laughs> Nie, no żartuję. Chciałabym bardzo, natomiast nie te czasy chyba teraz. Sprzedaję, zajmuję się też biżuterią, taką właśnie, jaką mam o tutaj.
A jakie marki?
Zapraszam do Krakowa. Firmy Dana.
No właśnie osoby zainteresowane będą mogły jak najbardziej tu zainteresować się twoją biżuterią i oczywiście dokonać zakupu.
<laughs>
A w jaki sposób można i gdzie znajdujesz, nie wiem, czy to jest sklep, czy to ewentualnie...
Zapraszam. Tak, jest to sklep w Krakowie. Prowadzę też stronę w internecie, także można sobie tam zaglądnąć. Myślę, że każdy mnie znajdzie, wchodząc nawet na Facebook, na moją stronę, tam jest wszystko opisane. I zapraszam serdecznie, ale jednak wolałabym, <laughs> żebyśmy się skupili na muzyce i na singlu. Znaczy nie ukrywam, lubię tę pracę bardzo. Jest to też twórcza praca, ciekawa. Natomiast jednak ja mam w sercu muzykę i to jest moja droga.
Ale to ja rozumiem, jesteś bardziej tutaj, zajmujesz się tym handlem, czyli dystrybucja, ale sama jeszcze nie wytwarzasz biżuterii.
Nie wytwarzamy biżuterii, sprowadzamy ją, natomiast no, mamy duży wpływ na to, jak ona ma wyglądać i co to jest, tak?
No nie ma co ukrywać, na co dzień nagrywam różnych artystów i faktycznie każdy artysta ma jakieś dodatkowe zajęcie, dodatkowe pasje. No nie można cały dzień śpiewać, faktycznie trzeba też trochę mieć czasu i na biznesy, i na swoje pasje. A jeżeli chodzi o twoje sprawy rodzinne, no nie wiem, czy posiadasz, nie wiem, dzieci, czy jesteś w związku, czy jesteś na razie singielką.
<laughs> Prywatne sprawy zostawię dla siebie. <laughs> Wolałabym, żeby Państwo znali mnie przede wszystkim jako wokalistkę zespołu BroCat.
Ponieważ tuż, tuż już mamy święta przed nami, święta Bożego Narodzenia. Czy ty osobiście obchodzisz święta i czy zdarza się tobie śpiewać kolędy?
Oczywiście, że obchodzę święta, bardzo lubię ten czas, ponieważ można go spędzić z osobami najbliższymi, dla których czasami w takim życiu codziennym nie ma się za wiele czasu. Natomiast bardzo lubię ten czas i cieszę się, że już nadchodzą. Co do kolęd, zdarza się zaśpiewać. Nie robię tego bardzo często, ale tak, nawet na próbach z chłopakami już teraz coś myślimy, żeby sobie pośpiewać i nawet może nagramy kiedyś własną kolędę.
Jakie masz marzenie osobiste lub marzenie zawodowe?
Bardzo bym chciała, aby ludzie zaczęli zwracać uwagę na to, co się dzieje, zaczęli być świadomi pewnych rzeczy, żebyśmy byli dla siebie uczciwsi, lepsi, szli w tą dobrą stronę niż w złą, mieli nie tylko na celu swoje dobro, ale też innych. Żebyśmy po prostu starali się być mimo wszystko dobrymi ludźmi, mimo że czasy są trudne i dbali o środowisko, bo naprawdę źle się dzieje i wiecie o tym bardzo dobrze. No i zdrowie. Zdrowie jest najważniejsze, uważam. I tyle, a reszta przyjdzie sama. Bądźmy po prostu dla siebie dobrzy.
Czyli twoje marzenia pokrywają się z tym samym, co byś chciała, aby tobie życzyć, jak rozumiem.
Oczywiście, że tak.
Życie zmienne jest i upadniesz nieraz. Pokonasz strach, bo siłę w sobie masz. Czas nie zaczeka, nie zawróci. Czas jest jak rzeka, płynie, zabiera ludzi. Czasu, czasu nigdy nie kupisz. Czas nie zaczeka, nie zaczeka, nie zawróci. Czas jest jak rzeka, jest jak rzeka. Płynie, zabiera ludzi, zabiera ludzi. Czasu, czasu nigdy nie kupi.